Tytułu indywidualnego mistrza świata na żużlu. Bartosz Zmarzlik jedzie w kasku czerwonym. Ma ostrzeżenie, podobnie jak Jason Doyle, i to ostrzeżenie wyklucza jakiekolwiek e, ruchy, bo może skończyć się naprawdę niedobrze. Lambert obok niego, Freddie Lindgren, rozpędzający się Szwed w białym i Jason Doyle w kasku żółtym.
Coraz bliżej kluczowych rozstrzygnięć. Nie był to oczywiście najlepszy turniej w historii Sykur Grand Prix. Nie obfitował w akcję na dystansie. Deszcz tym razem nie okazał się najlepszym toromistrzem, ale to wszystko nieważne. Przed nami kluczowe sześćdziesiąt sekund dzisiejszego wieczora. Czy Bartosz Zmarzlik w imponującym stylu rozpocznie marsz po czwarty tytuł indywidualnego mistrza świata? Czy przeszkodzi mu w tym Robert Lambert? Co na to wszystko Fredrik Lindgren? No i jak atuty pola D będzie w stanie wykorzystać Jason Doyle?
Pierwszy finał sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zmarzlik, Lambert, Lindgren i Jason Doyle. Idą. Zmarzlik nie tak dobrze, ale jest z przodu Doyle i go nakrywa, wyrywa Doyle'a, leży! Leży Jason Doyle i on się podnosi. Zobacz, on się podnosi, on nie chce powtórki, a to oznacza, że Bartosz Zmarzlik, chociaż teraz go wyniosło bardzo szeroko, jest na miejscu pierwszym. Lambo drugi, trzeci, Fredrik Lindgren. Zmarzlik rozpocznie sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dokładnie tak, jak rozpoczynał rok temu od zwycięstwa, chociaż też było nerwowo, robią się dziury, ten tor już jest niebezpieczny, ale Bartosz Zmarzlik sobie poradzi. Przewaga gigantyczna nad Lambertem i Lindgrenem. Jason Doyle jedzie, nie liczył na jakieś powtórki, nie liczył na cwaniactwo, jest na miejscu czwartym, a Bartosz Zmarzlik rozpoczyna okrążenie finałowe. Jeszcze przepłukał manetkę, już mu się gęba cieszy, on już wie, że nikt mu tego nie wyrwie. Proszę Państwa, trzykrotny mistrz świata właśnie rozpoczyna marsz po czwarty tytuł. Zmarzlik wygrywa w Gorican, brawo!
W światowym żużlu bez zmian. Tory się zmieniają, zmienia się pogoda, a Bartosz Zmarzlik cały czas jest najlepszy. Ogromne brawa dla naszego reprezentanta. Widać zresztą, jak się cieszy, bo to nie był łatwy turniej dla Bartosza Zmarzlika.